Czyli mówisz mi, że chcesz umrzeć? Głos admirała Marcusa Thorna rozbrzmiał chłodno, z niemal rozbawioną nutą przebijającą się przez pytanie. Mostek US Vindication był cichy jak grób, z wyjątkiem cichego buczenia rdzenia energetycznego okrętu rezonującego pod podłogą. Załoga, starannie dobrany zespół najlepszych żołnierzy Ziemi, wpatrywała się prosto przed siebie, nie okazując żadnych oznak, że słyszy przebiegającą rozmowę. Ale słyszeli. I każdy z nich wiedział, że Thorn nie blefuje. Na ogromnym ekranie widniejącym na przodzie mostka migotał obraz obcego ambasadora. Jego wysoka, smukła sylwetka była pokryta lśniącym, chitynowym pancerzem, a liczne oczy mrugały w niepokojącej synchronizacji. Ambasador reprezentujący Dominium Katar miał w sobie typową dla swojego gatunku arogancję. Arogancję istot, które nigdy nie zaznały porażki. Żądamy waszej bezwarunkowej kapitulacji, człowieku. Dominium Katar nie będzie tolerować dalszych opóźnień. Macie 3 standardowe cykle na podporządkowanie się, inaczej wasz świat zostanie unicestwiony. Thorn odchylił się w fotelu dowódcy, a powolny uśmiech zaczął wpełzać na jego twarz. Jego ręka sięgnęła leniwie, niemal znudzona do holoprojektora obok, gdzie w 3 wymiarach wirowała mapa galaktyki. Dotknął jej, przybliżając region usiany czerwonymi znacznikami. Każdy z nich reprezentował okręt wojenny Katar, zaciemniający gwiazdy. Liczby były przytłaczające, tysiące jednostek, z których każda mogła spalić powierzchnię planety do szkła. Chcę się upewnić, że dobrze rozumiem, zaczął Thorn chłodnym tonem. Myślicie, że po prostu się poddamy i pozwolimy wam wziąć ziemię? Myślicie, że wystarczy nas postraszyć, żebyśmy uklękli? Ambasador Katar syknął. Dźwięk ten miał wyrażać wyższość, ale Thorn usłyszał w nim jedynie desperację. Jesteście liczebnie górą. Wasza technologia jest prymitywna, opór jest nielogiczny, nie możecie wygrać. Thorn zachichotał nisko i groźnie. Liczebnie przeważacie, ale jesteśmy prymitywni? Wstał z fotela, skrzyżował ramiona i podszedł do ekranu. Obserwujecie nas od jak dawna? Dekady? Dwie? I nadal niczego nie rozumiecie. Mostek przeszył moment ciszy, który zdawał się trwać wieczność. Po raz pierwszy oczy ambasadora mrugnęły niesynchronizowanie. Thorn pozwolił, by cisza trwała. Wiedział, że to wytrąci obcego z równowagi bardziej niż jakiekolwiek słowa. A potem przerwał ją jednym słowem. Wojna. Ambasador poruszył się niespokojnie, wyraźnie zdezorientowany. Wyjaśnij. Uśmiech Thorna się poszerzył. To nie był uśmiech człowieka stojącego na krawędzi porażki, lecz kogoś, kto już wygrał.
Widzieliście nasze statki, nasze bronie, nasze taktyki. I myślicie, że to wszystko, co mamy. Ale jest coś, czego nie rozumiecie w ludziach. My nie tylko toczymy wojny. My stajemy się wojną. Ambasador lekko się cofnął, wyczuwając zmianę tonu, choć nie do końca rozumiał jej znaczenie. Thorn kontynuował, a jego głos stawał się coraz bardziej nabrzmiały od determinacji. Powietrze na mostku aż iskrzyło od napięcia. Pokazaliśmy wam zaledwie przebłysk naszej siły. Myślicie, że nasza technologia jest prymitywna, bo nie bawimy się tymi samymi zabawkami co wy. Ale nigdy nie doprowadziliście nas do granicy. Nigdy nie zmusiliście nas do walki o przetrwanie, gdzie jedyną opcją jest całkowite zwycięstwo albo zagłada. Thorn zrobił pauzę, a jego oczy błyszczały ogniem, którego żaden obcy nie mógł zrozumieć. Zaraz się przekonacie, co się dzieje, gdy ludzkość zostanie doprowadzona do tej granicy. Chcecie wojny? Dostaniecie wojnę. A gdy skończymy, nie zostanie was wystarczająco wielu, by zapełnić jedną kapsułę ratunkową. Opanowanie ambasadora zaczęło się łamać. W jego licznych oczach pojawił się cień strachu. To wasze ostatnie ostrzeżenie, człowieku. Poddaj się, albo zginiesz. Thorn przekrzywił głowę, jakby po raz pierwszy rozważał propozycję. A potem nagle, tak gwałtownie, że aż jego własna załoga podskoczyła, uderzył pięścią w holoprojektor. Projektor pękł, a wraz z nim zniknął obraz floty Katar. No dalej, powiedział Thorn. Wykonajcie swój ruch, a kiedy to zrobicie, przekonacie się, jak bardzo się myliliście. Połączenie zostało zerwane, a ekran widokowy pogrążył się w ciemności. Thorn odwrócił się do swojej załogi, która teraz patrzyła na niego z mieszaniną oczekiwania i podziwu. Był człowiekiem, który właśnie obiecał coś niemożliwego. Stawić czoła całej obcej armadzie, mając do dyspozycji tylko jedną flotę. I wygrać. Przygotować statek, rozkazał Thorn. Jego głos był spokojny, ale niósł w sobie ciężar żelaza. Lecimy do nich. Kapitan Ryder, jego zastępca, wysoki, surowy mężczyzna z większą liczbą blizn bojowych niż niektórzy żołnierze mieli lat służby, podszedł do przodu. Rozkazy, sir? Thorn nie zawahał się ani chwili. Pokażemy im, co znaczy walka po ludzku. Uruchomić hipernapęd. Chcę, żeby każda armata była załadowana, każdy myśliwiec gotowy do startu i każdy żołnierz w pełnej gotowości. Lecimy prosto w samo serce ich floty. Ryder skinął głową, a na jego twarzy pojawił się drapieżny uśmiech. Tak jest, sir, będziemy gotowi.
Załoga zaczęła przygotowania. Światła na mostku lekko przygasły. Znak, że statek przechodził w tryb bojowy. Ludzie poruszali się z determinacją, ich twarze stwardniały w skupieniu. Każdy ruch był precyzyjny i celowy. Wiedzieli, z czym się mierzą i wiedzieli, że szanse są przeciwko nim. Ale wiedzieli też coś jeszcze. Admirał Thorn nigdy w życiu nie przegrał bitwy. Szum hipernapędu stawał się coraz głośniejszy. Głęboki, rezonujący pomruk, który przenikał cały statek. Thorn czuł go aż w kościach. Tę moc, ten potencjał. To obietnicę nadchodzącej przemocy. Zajął znowu swoje miejsce, palcami wystukując rytm na podłokietniku, obserwując scenę przed sobą. To było to, czym żył. Nie polityka, nie negocjacje, ale czysty, nieprzefiltrowany chaos bitwy. Chwila, w której wszystko staje na szali i nie ma już odwrotu. Przypomnijmy tym obcym, dlaczego powinni się nas bać, powiedział Thorn cicho, ale z głosem pełnym śmiercionośnej determinacji. Nie walczymy tylko o ziemię. Walczymy o prawo do istnienia. I sprawimy, że już nigdy o nas nie zapomną. Vindication lekko zadrżał, gdy hipernapęd się włączył. Gwiazdy za iluminatorem rozciągnęły się w długie, cienkie smugi światła, gdy statek przyspieszył do prędkości nadświetlnej. Za kilka sekund mieli znaleźć się na krawędzi armady Katar, a wojna, która tliła się od lat, wreszcie miała rozpocząć się naprawdę. Thorn pochylił się do przodu, oczy utkwione w ekranie widokowym, gdy odliczanie do wyjścia z nadprzestrzeni zbliżało się do zera. Katarowie myśleli, że znają ludzkość. Myśleli, że mogą nas zastraszyć i zmusić do poddania. Ale mieli się właśnie nauczyć najtrudniejszej lekcji ze wszystkich. Ludzie nie tylko przetrwali. Oni rozwijali się w obliczu przeciwności. A kiedy zostali dopchnięci do krawędzi, stawali się najniebezpieczniejszym gatunkiem w całej galaktyce. Przygotować się, panowie, powiedział Thorn, śmiertelny spokój ogarnął jego ton. To będzie piekielna walka. Statek wyszedł z nadprzestrzeni, a flota Katar ukazała się na ekranie. Ogromna ściana okrętów rozciągająca się przez pustkę. Uśmiech Thorna ani na moment nie zniknął, gdy wydał rozkaz. Wszystkie działa. Ognia bez rozkazu. Pierwsza salwa wystrzeliła z działu wyzwolenia, przecinając czerń kosmosu w kierunku wrogiej floty. To była deklaracja, nie tylko wojny, ale i zamiaru. To nie była zwykła bitwa o przetrwanie. To było oświadczenie. Obietnica, że Katarowie popełnili największy błąd w swojej historii, bo zlekceważyli ludzkość. I teraz przyszło im zapłacić cenę.
Vindication zatrzęsła się, gdy pierwsze serie ognia plazmowego uderzyły w osłony. Thorn ledwie zauważył wstrząsy, wpatrzony w taktyczny wyświetlacz na ekranie widokowym. Flota Katarów zareagowała z alarmującą szybkością, kierując swoją uwagę na samotny ludzki pancernik, który właśnie wyłonił się z nadprzestrzeni. Tysiące wrogich okrętów zaczęło się zbliżać, formując sieć mającą na celu przytłoczenie i zniszczenie ich jedynego przeciwnika. Osłony trzymają 90%, zameldował porucznik Harris z konsoli inżynieryjnej. Jego głos był zwięzły, lecz opanowany. Thorn skinął głową. Utrzymywać kurs. Przekierować całą zbędną moc do przednich deflektorów. Przebijemy się prosto przez nich. Ryder był u jego boku, oczy miał utkwione w szybko zmieniającym się polu bitwy na ekranie. Próbują nas otoczyć, ser. Jeśli zamkną pierścień, to będzie masakra. Uśmiech Thorna był drapieżny. Tylko jeśli uda im się zatrzasnąć pułapkę. Mostek, pełna prędkość naprzód. Wytyczyć kurs prosto przez środek ich formacji. Załoga zawahała się na ułamek sekundy, tylko szaleniec rzuciłby się prosto w serce wrogiej floty. Ale reputacja Thorna opierała się właśnie na takich aktach brawury. Nie czekał, aż reszta nadąży za jego tokiem myślenia. Ufał, że wykonają rozkaz. Vindication ruszyła naprzód. Jej potężne silniki ryknęły, gdy okręt przyspieszył do maksymalnej prędkości bojowej, pędząc w kierunku najgęstszej części formacji Katarów. Wróg, kompletnie nieprzygotowany na tak śmiały manewr, gorączkowo próbował dostosować swoje pozycje. Przesuwają ciężkie krążowniki, żeby nas przechwycić, ostrzegł Ryder. Jego głos był napięty od emocji. Dobrze, odparł Thorn, zwężając oczy. Właśnie tego chcemy. Artyleria przygotować się do wystrzału torped. Na mój znak. Chcę, żeby te krążowniki zostały unieszkodliwione, zanim zorientują się, co się stało. Gdy Vindication zbliżała się do linii wroga, taktyczny wyświetlacz rozbłysnął od nadlatującego ostrzału. Pociski plazmowe, wiązki jonowe i kinetyczne pociski – wszystko koncentrowało się na ludzkim pancerniku. Śmiercionośna burza energii, mająca na celu unicestwić wszystko, co znajdzie się na jej drodze. Ale Thorn to przewidział. Manewr uniku, wzór Delta, rozkazał. Vindication gwałtownie skręciła, uskakując na bok w ostatniej chwili. Pierwsza fala ostrzału przeszła dokładnie przez miejsce, w którym statek znajdował się chwilę wcześniej. Ruchy statku, zwinne mimo jego rozmiarów, przypominały drapieżnika lawirującego wśród ofiar. Próbują nas zamknąć, sir, zawołał Harris. Dwa skrzydła myśliwców nadciągają, a ich pancerniki namierzają naszą pozycję.
Umysł Thorna pracował błyskawicznie, kalkulując wektory i prawdopodobieństwa szybciej, niż większość ludzi zdążyłaby mrugnąć. Wskazał na fragment wyświetlacza, gdzie linia wroga wydawała się słabsza, luka między dwoma krążownikami Katarów. Tam. Przebijemy się przez tę lukę. Mostek, kurs 320 na 517. Maksymalny ciąg. Vindication ostro skręciła, nurkując w kierunku wyrwy w obronie wroga. Myśliwce Katarów otoczyły ich, zasypując osłony serią szybkich strzałów z broni energetycznej. Statek ponownie zadrżał, tym razem znacznie mocniej. Bezpośrednie trafienie w prawą burtę. Osłony spadły do 60%, zameldował Harris, pot zalśnił na jego czole. Utrzymać kurs, rozkazał Thorn, jak zawsze spokojny. Artyleria! Torpedy w te krążowniki! Ognia! Wyrzutnie torped wypluły serię głowic bojowych, które pomknęły w kierunku dwóch zbliżających się krążowników Katarów. Wrogie okręty próbowały wykonać uniki, ale systemy celownicze Vindication już wcześniej obliczyły każdy możliwy manewr. Torpedy trafiły z precyzją, eksplodując w błyskach światła, które przebiły pancerze krążowników i wyrzuciły je z formacji. Krążowniki unieszkodliwione, ser, zameldował Ryder z triumfem w głosie. Ale nie było czasu na świętowanie. Przebić się, ryknął Thorn. Cała moc w silniki. Wynośmy się stąd. Z tej kieszeni, zanim zdążą się przegrupować. Vindication pomknęła naprzód, przebijając się przez lukę, którą zostawiły uszkodzone krążowniki. Za nimi flota Katarów gorączkowo próbowała zamknąć wyrwę, ale ludzie poruszali się już zbyt szybko. Wybili się na drugą stronę linii wroga. Najgorsze zagrożenie chwilowo mieli za sobą. Thorn pozwolił sobie na krótki moment satysfakcji. Przebili się przez pierwszą linię. Ale bitwa daleka była od zakończenia. Katarscy dowódcy będą teraz wściekli i rzucą w nich wszystko, co mają. Wyszliśmy z bezpośredniego zagrożenia, sir, powiedział Ryder z nutą ulgi w głosie. Ale szybko się przegrupowują. Nie utrzymamy tego długo. Thorn odchylił się w fotelu, oczy zmrużone, oceniając sytuację taktyczną. Przekazali wiadomość. Udowodnili, że ludzkość nie podda się bez walki. Ale teraz zaczynało się prawdziwe wyzwanie. Zamienić to drobne zwycięstwo w coś rozstrzygającego. Nie musimy utrzymywać tego w nieskończoność, odparł spokojnym, złowieszczym tonem. Musimy ich złamać. Ryder zmarszczył brwi, nie do końca rozumiejąc. Thorn wprowadził serię poleceń do swojej konsoli i wyświetlił nowy zestaw współrzędnych. Znajdowały się głęboko w formacji Katarów, w pobliżu centrum ich struktury dowodzenia. Nie jesteśmy tu po to, żeby walczyć z całą ich flotą, wyjaśnił Thorn. W jego głosie pojawiła się nuta bezlitosnej determinacji. Jesteśmy tu po to, żeby odciąć głowę wężowi. Zmierzymy się bezpośrednio z ich okrętem dowodzenia.
Na mostku zapadła cisza, gdy załoga przetwarzała sens rozkazu. Thorn nie proponował zwykłego ataku. Proponował uderzenie odcinające głowę, ruch tak śmiały, że albo zakończy zdolność Katarów do prowadzenia wojny, albo wszyscy zginą w próbie. Nie możesz mówić poważnie, wymamrotał Ryder, choć dobrze wiedział, że Thornowi nigdy nie brakowało determinacji. Mówię śmiertelnie poważnie, odparł Thorn stanowczo. Jeśli zniszczymy ich okręt dowodzenia, reszta floty się rozsypie. Są zbyt scentralizowani, zbyt zależni od przywódców. Bez rozkazów pogrążą się w chaosie. Ryder skinął głową. Logika przemówiła. To była strategia o wysokim ryzyku, ale też wysokiej nagrodzie. A jeśli ktokolwiek mógł tego dokonać, to właśnie Thorn. Jaki plan? W oczach Thorna błysnął niebezpieczny ogień. Wchodzimy szybko i uderzamy mocno. Skupiamy cały ogień na słabych punktach okrętu dowodzenia. Resztę ignorujemy. Gdy tylko ich struktura dowodzenia się zawali, sprzątniemy, co zostało. Vindication ostro skręciła, obierając nowy kurs, prosto w serce floty Katarów. Wrogie okręty, wyczuwając zmianę trajektorii ludzkiego statku, zaczęły reagować, próbując zablokować im drogę. Przygotować się, powiedział Thorn cicho. Jego głos niósł ciężar nadchodzącej burzy. Będzie ostro. Statek pomknął w kierunku celu, a flota Katarów ruszyła, by ich powstrzymać. Bitwa miała właśnie wejść w najintensywniejszą, najbardziej brutalną fazę. I nie było już odwrotu. Vindication przyspieszyła, zanurzając się w serce katarskiej floty. Każde działo, każdy system uzbrojenia, każda jednostka mocy została skupiona na jednym celu – zniszczeniu katarskiego okrętu dowodzenia. Thorn nie spuszczał oczu z wyświetlacza taktycznego, obserwując, jak wrogie jednostki ustawiają się na kursie przechwytu. Ich liczba rosła z każdą chwilą, gdy kolejne okręty zbiegały się na ludzki pancernik. Ale załoga Thorna nie drgnęła. Zaszli już za daleko. Nie było odwrotu. Niszczyciele wroga zajmują pozycję! Krzyknął Ryder przez ryk alarmów rozbrzmiewających na mostku. Tworzą blokadę. Thorn zareagował natychmiast. Przekierować moc pomocniczą do przednich osłon. Przebijemy się. Wcisnął przycisk komunikacyjny. Jego głos przebił się przez chaos. Przygotować się na uderzenie. Wchodzimy na gorąco! Krzyknął Thorn. Silniki Vindication zawyły, gdy statek przyspieszył, przebijając się przez blokadę Katarów niczym taran. Okręt gwałtownie się trząsł, a osłony pochłaniały olbrzymie ilości ognia. Plazmowe pociski i torpedy uderzały w kadłub bez litości. Mimo uszkodzeń statek parł dalej, rozrywając szeregi wroga z bezlitosną furią. Osłony spadły do 30%! Zameldował Harris. Jego głos napięty, ale wciąż opanowany. Integralność kadłuba utrzymana, ale bierzemy ciężki ogień. Thorn nie odrywał wzroku od celu. Potężnego okrętu dowodzenia Katarów, który majaczył na głównym ekranie niczym czarny lewiatan.
Był silnie opancerzony, uzbrojony po zęby i otoczony rojem eskortowców, ale Torna to nie zniechęcało. Ster, podejdź na 1 kilometr od celu. Musimy być wystarczająco blisko dla maksymalnego efektu, rozkazał. Artyleria, przygotować działo Nowa. Załoga wymieniła nerwowe spojrzenia. Działo Nowa było bronią ostatniej szansy, potężną wiązką energii zdolną przebić nawet najtwardszy pancerz. Wymagało jednak precyzji, a strzelanie z bliskiej odległości było ekstremalnie ryzykowne. Torn o tym wiedział, ale wiedział też, że to ich najlepsza szansa na zniszczenie okrętu dowodzenia. Gdy Vindication zbliżała się, statki Katarów zintensyfikowały ostrzał, desperacko próbując powstrzymać ludzi przed dotarciem do celu. Mostek trząsł się od eksplozji, konsole iskrzyły, a systemy zaczynały zawodzić pod naporem. Ale twarz Torna pozostała niewzruszona. Jego oczy płonęły ogniem człowieka, który już zdecydował o wyniku bitwy. W zasięgu! Zawołał Ryder. W jego głosie słychać było napięcie. Gotowi do odpalenia na twój rozkaz. Torn pochylił się do przodu. Jego głos zniżył się do niskiego warkotu. Ogień z działa Nowa. Światła statku przygasły, gdy energia została przekierowana do ogromnej broni. Przez krótką chwilę czas jakby się zatrzymał. Cały wszechświat wstrzymał oddech, a potem, w oślepiającym rozbłysku światła, działo Nowa wystrzeliło. Paląca wiązka energii eksplodowała z Vindication, uderzając w okręt dowodzenia Katarów z niepowstrzymaną siłą. Promień przeciął osłony obcego statku jak gorący nóż przez masło, wgryzając się głęboko w jego kadłub. Eksplozje przetoczyły się przez całą długość jednostki, aż w końcu nastąpiło przebicie rdzenia energetycznego. Detonacja o katastrofalnej sile pochłonęła cały okręt. Fala uderzeniowa rozprzestrzeniła się, uderzając w pobliskie statki Katarów i wyrzucając je z kursu. Na mostku Vindication przez moment panowała cisza. Potężny okręt dowodzenia, kluczowy element całej floty wroga, został zredukowany do obłoku szczątków. Załoga patrzyła w ekran, nie mogąc uwierzyć w to, co właśnie zobaczyła. Pierwszy odezwał się Ryder. Ser. Udało się. Okręt dowodzenia zniszczony. Torn skinął głową, twarz miał surową. Jeszcze nie koniec. Bez ich struktury dowodzenia flota Katarów pogrąży się w chaosie, ale nadal są niebezpieczni. Musimy oczyścić pole, zanim zdążą się przegrupować. Vindication ostro skręciła, działa rozbłysły ponownie, gdy rozpoczęli niszczenie pozostałych jednostek Katarów. Wroga flota, pozbawiona przywództwa i pogrążona w dezorganizacji, nie była w stanie dorównać ludzkiej precyzji i sile ognia. Jeden po drugim statki Katarów były niszczone. Ich wraki dryfowały bez celu przez pustkę. Minuty dłużyły się jak godziny, gdy bitwa trwała, ale powoli szala zwycięstwa zaczęła przechylać się na stronę ludzkości.
Katarscy dowódcy, którzy przystępowali do bitwy z przekonaniem o własnej wyższości, teraz doświadczali systematycznego unicestwienia. Panika zaczęła szerzyć się w ich szeregach, a to, co pozostało z niegdyś potężnej floty, zaczęło się rozpraszać. Wycofywali się w desperackiej próbie ucieczki przed ludzkim szturmem. Statki wroga się wycofują! Zawołał Harris, w jego głosie pobrzmiewała nuta triumfu. Zrywają kontakt. Thorn pozwolił sobie na niewielki, satysfakcjonujący uśmiech. Ścigać ich. Nie chcę, żeby choć jeden katarski statek wrócił na ich ojczysty świat. Vindication ruszyła w pościg, bezlitośnie eliminując uciekające jednostki wroga. Rozkazy Thorna były jasne. Tu nie chodziło już tylko o wygranie bitwy. Chodziło o wysłanie wiadomości całej galaktyce. Z ludzkością się nie zadziera. Ostatni katarski okręt został zniszczony kilka godzin później, a jego szczątki dołączyły do niezliczonych innych rozrzuconych po polu bitwy. Gdy ostatni sygnał wroga zniknął z taktycznego ekranu, na mostku Vindication wybuchła euforia. Ludzie dokonali niemożliwego, stawili czoła armadzie w pojedynkę i wyszli z tego zwycięsko. Ryder zwrócił się do Thorna, twarz rozpromieniona ekscytacją zwycięstwa. Udało się, admirale. Naprawdę to zrobiliśmy. Uśmiech Thorna był ledwie zauważalny, ale szczery. Dobra robota, wszyscy. Dziś przeszliście do historii. Załoga kontynuowała świętowanie. Napięcie bitwy w końcu ustąpiło miejsca uldze i dumie. Ale umysł Thorna już wybiegał w przyszłość. Katarowie zostali pokonani, lecz byli tylko jednym z wielu zagrożeń czających się w bezkresie galaktyki. Ludzkość pokazała swoją siłę, lecz prawdziwa próba dopiero miała nadejść. Thorn wiedział, że to zwycięstwo odbije się echem daleko poza to pole bitwy. Inne obce rasy zwrócą na to uwagę i nie wszystkie dadzą się zastraszyć tym, co się dziś wydarzyło. Będą kolejne wojny, kolejne bitwy do stoczenia. Ale Thorn był gotów. Widział, do czego zdolna jest ludzkość, gdy zostanie przyparta do muru. I wiedział, że bez względu na to, co ich czeka, będą gotowi. Gdy Vindication obróciła się w stronę Ziemi, a szczątki katarskiej floty znikały powoli za nią w mroku przestrzeni, Thorn pozwolił sobie na ostatnią myśl. Daliśmy im wojnę, mruknął do siebie. A jeśli wrócą po więcej, będziemy gotowi. Statek skoczył w nadprzestrzeń, zostawiając za sobą tylko echo bitwy, która zostanie zapamiętana na pokolenia.